Zbliża się powoli siódma rano, córka już biega zadowolona, no a ja stoję z kubkiem gorącej kawy, która mnie trzyma na nogach i zastanawiam się, jak to jest możliwe, że dzień się dopiero zaczął, a ja w sumie mam już dość. Dziś ostatni dzień pozytywnego miesiąca. Przez ostatnich dwadzieścia siedem odcinków mogliście usłyszeć tutaj przekrój niezwykle wartościowych, życiowych historii. Dlatego bardzo długo zastanawiałem się, w jaki sposób zamknąć tę serię. Co jeszcze nie zostało powiedziane, z jaką myślą chciałbym Cię dziś zostawić. I tak szukając tej odpowiedniej myśli w głowie, trafiłem na pewien szarobury, deszczowy, listopadowy dzień, gdy zdałem sobie sprawę, a może raczej przypomniałem sobie, kim naprawdę jestem i co chcę robić w życiu. W tym podcaście usłyszysz prawdziwe historie z życia różnych osób, które chcą się podzielić z Tobą swoimi doświadczeniami i wartościowymi przemyśleniami. A wszystko po to, by wpuścić do naszego życia trochę słońca, zasiać dobre myśli w głowie i znaleźć w sobie energię do działania. W sam raz na lepszy dzień. Ja się nazywam Bartek Olejniczak i zapraszam Cię do wysłuchania dwudziestego ósmego odcinka podcastu Pozytywny miesiąc. Posłuchaj. Ta historia ma wiele, wiele lat. Być może jest to nawet pierwsze wspomnienie, jakie mam w moim życiu. Miałem wtedy cztery, może pięć lat. Rodzice pracowali, a mną i moim młodszym bratem opiekowała się babcia. Ja w pewnym momencie zezłościłem się na nią. Podobno dlatego, że poświęcała mojemu bratu zdecydowanie więcej uwagi, zamiast bawić się ze mną. No i w ramach buntu ogłosiłem, że w takim razie ja się wyprowadzam z domu. No i jak to przystało na rezolutnego, zaciętego pięciolatka, co postanowiłem, to zrobiłem. Poszedłem do mojego pokoju, spakowałem zabawki do plecaka, wziąłem koc, no i wyszedłem z domu. Od razu uspokajam, my mieszkaliśmy wtedy w ogrodzonym domu jednorodzinnym, więc zabawa na podwórku, szczególnie latem, bo pamiętam, że, że było wtedy ciepło, no nie była wtedy niczym niezwykłym, no szczególnie na początku lat dziewięćdziesiątych. Ale wracając do historii, zabrałem moje pakunki, poszedłem na bok domu, gdzie zwykle miałem moją taką dziecięcą bazę, rozwiesiłem na krzaku koc, rozłożyłem moje zabawki, no i tak oto wyglądała ta moja wyprowadzka z domu. I w sumie cieszę się, że z upływem czasu nasze wspomnienia zacierają się, a pamięć selektywna sprawia, że najczęściej pamiętamy tylko te dobre chwile i te dobre momenty z naszego życia, bo absolutnie nie pamiętam, co się ze mną stało później, ani jaka była reakcja mojej babci, gdy mnie wreszcie znalazła. Pamiętam tylko tę dziecięcą przygodę i historię, która no, po dziś dzień w sumie funkcjonuje jako taki rodzinny humor. No ale do tej historii i do wniosków z niej płynących jeszcze dziś wrócimy. A teraz przenieśmy się do czasów dzisiejszych, do tego nieszczęsnego listopadowego dnia, który wówczas wtedy zaczął się dla mnie dość wcześnie. Był to trzeci tydzień choroby mojej córki. W sumie nic poważnego, takie standardowe przeziębienie przechodzące w zapalenie oskrzeli. Schemat, który już wówczas bardzo dobrze znałem, bo żyłem z nim od ponad roku, czyli od momentu, gdy córka poszła do żłobka. Jeden tydzień w żłobku, później trzy tygodnie w domu, no a w tym czasie istna jazda figurowa na lodzie w stylu dowolnym, żebyśmy razem z żoną dograli kalendarze, pogodzili nasze prace z opieką nad córką, ze wszystkimi wizytami u lekarzy, dodatkowymi obowiązkami. Na szczęście czasem możemy też liczyć na pomoc dziadków, ale oczywiście przez ten cały czas w domu jest stan alarmowy. Cały czas coś się dzieje, coś trzeba ogarnąć, no i poradzić sobie z ciągłymi, ciągle pojawiającymi się problemami. Tego dnia był akurat mój dzień, by wstać do córki i spędzić z nią poranek, a moja żona miała chwilę czasu, żeby pospać trochę dłużej. Bo z tą pobudką to w sumie też jest jak z rosyjską ruletką. Nigdy nie wiesz, na co trafisz. Może będzie o szóstej, a może o ósmej. Chociaż w sumie bądźmy szczerzy, pobudka o ósmej to trochę w przypadku dzieci jak traf w szóstkę na loterii. Mi tym razem trafiła się piąta trzydzieści. Zawsze co prawda jest jeszcze ta odrobina nadziei, że może jeszcze zaśnie i że może mi też się uda zmrużyć oko na fotelu obok, choćby na dodatkowe piętnaście dwadzieścia minut. No ale nie tym razem, więc zaczynamy dzień. Nawet nie wiem, czy to była środa, czy sobota. W sumie co za różnica, każdy dzień wówczas wyglądał podobnie, zarówno ze względu na widok za oknem, jak i na moje samopoczucie. Takie uczucie przytłoczenia, które unosi się w powietrzu niczym dym z papierosów. Dusi, zabiera oddech i jakąkolwiek energię do działania. No ale nic, zbliża się powoli siódma rano, córka już biega zadowolona, no a ja stoję z kubkiem gorącej kawy, która mnie trzyma na nogach i zastanawiam się, jak to jest możliwe, że dzień się dopiero zaczął, a ja w sumie mam już dość. Na szczęście od jakiegoś czasu mam też już plan awaryjny właśnie na takie dni. Wiem, że mam wpływ na to, co czuję, choć może bliższe prawdy jest stwierdzenie, idąc trochę za Natalią Kukulską, że jednak bardziej to czuję niż wiem. No ale tak czy inaczej, po całym tym dniu resztką sił pakuję moje rzeczy do torby. No i nie, nie, absolutnie nie wyprowadzam się. To jeszcze nie jest ten moment, gdy wracamy do tej pierwszej historii. Póki co idę na siłownię. Pora, żeby ciało się zmęczyło, a głowa odpoczęła. Najpierw trochę biegania, później sauna. To jest taki mój czas dla mnie. Czas, gdy, gdy się wyłączam i gdy czasem dzieją się w mojej głowie cuda. No i tak też było tym razem.
Mam w sumie czasem nawet wrażenie, że wysiłek fizyczny w połączeniu z gorącą temperaturą w saunie resetuje moje ustawienia i przywraca je do poziomu ustawień fabrycznych, bo ze stanu o Boże, jak mi źle, mam już tego wszystkiego dość i, i niech mnie ktoś przytuli, zaczynają się pojawiać w mojej głowie myśli w stylu no przecież nie jesteś sam w takiej sytuacji. Zawsze jest coś, co można zrobić. Inni też mają gorsze dni i też sobie jakoś próbują z nimi radzić. W sumie fajnie byłoby wiedzieć, jak sobie inni radzą z takimi dniami. Szkoda, że ludzie się w sumie nie dzielą takimi historiami ze sobą nawzajem, bo fajnie byłoby skorzystać z takich inspiracji. No ale nic, skoro nic takiego nie ma, no to trzeba się ogarnąć samemu. Ale czy na pewno nie ma? No to może poszukam, może są ludzie, którzy pomagają w ten sposób innym, może kogoś spytam, jakieś forum, jakaś grupa albo coś innego. No ale zaraz, skoro nie tylko ja mam taki problem i skoro nie ma takiego miejsca, no to w sumie może coś warto byłoby z tym zrobić. W takim razie co by to mogło być? Co by mogło pomóc mi i innym ludziom? Widzisz już powoli, do czego zmierzam? Tak, zgadza się, do tej mojej historii z dzieciństwa, z samego początku tego podcastu, bo to, co jest moim naturalnym, wręcz wrodzonym systemem działania, to podważanie status quo. Gdy nie podoba mi się otaczająca mnie rzeczywistość, zaczynam szukać sposobów na to, by ją zmienić. A gdy słyszę, że no tak już musi być, zawsze tak już było, w sumie to jest dziadowsko, ale stabilnie, to naprawdę skręca mnie w środku i dostaję białej gorączki. Tylko że czasem pod wpływem trudnych sytuacji, stresu, utrzymującej się presji, którą, tak wiem, przyznaję się bez bicia, nierzadko sam wkładam na siebie, w takich sytuacjach zazwyczaj zapominam o tym wszystkim, co we mnie dobre. Zapominam o moich umiejętnościach, talentach, doświadczeniu i o wszystkich innych zasobach, którymi dysponuję i które mogą mi pomóc zmienić otaczającą mnie rzeczywistość. Jeśli tylko mi się ona nie podoba. I to jest właśnie to, z czego zdałem sobie sprawę w te trudne listopadowe dni pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli dokładnie cztery miesiące wstecz od momentu, gdy nagrywam dla ciebie te słowa. Te moje przygnębiające tygodnie i dni, trochę wysiłku fizycznego, rozgrzana sauna i poczucie wpływu sprawiły, że w mojej głowie narodził się, no a później także powstał ten podcast. Powstał, bo uświadomiłem sobie, że mam problem i zacząłem szukać rozwiązania, a później uświadomiłem też sobie, że w sumie to może inni też mają ten sam problem, więc dlaczego by nie upiec dwóch pieczeni i pomóc innym, jednocześnie pomagając sobie. I tutaj druga lekcja, którą ja wyciągnąłem z tych ostatnich miesięcy i z procesu przygotowania podcastu i projektu, jakim jest Pozytywny Miesiąc. Jeśli tylko masz pomysł, jeśli tylko chcesz coś zrobić i zmienić na plus w swoim życiu lub w życiu innych osób, to naprawdę nie masz pojęcia, ile osób będzie chciało cię w tym wesprzeć i ci pomóc. Ja na początku organizacji tego wydarzenia byłem naprawdę przerażony. Niby nagrywałem wcześniej podcast, zapraszałem gości, ale jednak rozmawianie o ich umiejętnościach i doświadczeniu to coś zupełnie innego niż poproszenie kogoś o nagranie swojej prywatnej historii i podzielenie się nią ze światem. Musisz więc uwierzyć mi na słowo, jak olbrzymie było moje zdziwienie, gdy na wysłane zaproszenia i zapytania dotyczące tego projektu zacząłem otrzymywać odpowiedzi pełne pozytywnych słów, pełne zrozumienia i wsparcia. No bo właśnie, jeśli tylko masz dobre intencje, to znajdą się osoby, które będą cię chciały w tym wesprzeć. I to jest właśnie to, co ja zrozumiałem o sobie i czego ja się nauczyłem w trakcie trwania tego wyjątkowego projektu. Że mogę, potrafię i chcę zmienić swoje życie i życie innych osób na lepsze. No i teraz już jestem pewny, że nie jestem w tym sam. A ty? Czego się nauczyłeś albo czego się nauczyłaś o sobie w trakcie słuchania poszczególnych odcinków tego podcastu? Co bierzesz ze sobą? To był już ostatni odcinek podcastu Pozytywny Miesiąc. A może tylko ostatni odcinek pierwszego sezonu? W sumie, kto wie, zobaczymy. Wszystko zależy od tego, jak ci się podobał ten podcast i ten cały projekt. Jeśli tylko masz ochotę, to odezwij się do mnie i daj znać, co o nim sądzisz. Możesz podzielić się też tym podcastem i swoją opinią w social mediach, albo zasubskrybować, skomentować i ocenić ten podcast w twojej aplikacji podcastowej. Tak czy inaczej, niezależnie od tego, którą opcję wybierzesz, jeśli w ogóle którąkolwiek, z góry dziękuję za twoje wsparcie. A póki co życzę ci pozytywnego dnia i do usłyszenia.